Siemaneczko, witam Was w dzisiejszym odcinku, w kolejnym podejściu do customowych motocykli. Dzisiaj mamy na tapecie chlubę wielkobrytańskiej motoryzacji motocyklowej, mianowicie bak do Triumpha. Właściciel tego motocykla chce sobie zrobić z niego customowe wozidło. Chce? Ma, nie ma problemu. Dzisiaj będziemy zajmować się oklejaniem tego baku Alcantarą. Zostańcie, oglądajcie.
Jingle bell, bell, bell,
Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić w tym baku, to musimy zdjąć przede wszystkim te emblematy i te tankpady, żeby mieć go jak gdyby gołego. Bak mamy rozebrany, przygotowany do dalszej obróbki. Przede wszystkim teraz musimy wyczyścić ten bak, bo jest cały uświniony w jakichś tam resztkach benzyny. Podejrzewam, że i oleju, i innego świństwa, które się zbiera na drodze. Po pierwsze wjeżdża APC, a później musimy to lekko przematować. Żeby nie wjeżdżać tutaj hardkorowo z jakimś tam papierem 80 czy 120, ja sugeruję Wam użyć do takich rzeczy zwykłej włókniny. Włóknina jest o tyle fajna, że bardzo delikatnie matuje. Przede wszystkim, jeżeli właściciel tego motocykla kiedykolwiek się rozmyśli, że chciałby sobie tą alkantarę zerwać, wystarczy, że wyczyści klej i odda z powrotem do lakierowania bezbarwnym lakierem ten bak i bak pozostanie taki, jaki był. No to do roboty. O, ale ja lubię takie rzeczy. Zbiornik mamy wymatowiony i wyczyszczony. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Nie mam pojęcia, czy to będzie widać. Będzie to widać? O, jak będzie widać, to gitara. Jest ładny, wymatowiony, lakier nie jest porysowany. Jest przygotowany do oklejania. Teraz ważną i istotną rzeczą będzie wyłapanie sobie w jakiś sposób na okrągłym baku osi. Od tej osi musimy zacząć, bo dzięki temu będziemy mogli sobie ściągnąć szablony, rozrysować wszelkie linie cięcia i szycia. To jest najważniejszy etap tej pracy tak naprawdę. A posłużymy się do tego sposobem wrappingowym, że tak powiem, na taśmę papierową.
Czemu w taki sposób kleisz?
Kleję sobie taśmę mniej więcej w linii prostej, żeby przeciąć bak. Naklejam trzy warstwy taśmy tylko dlatego, żeby zaraz taśma się nie porwała przy odklejaniu. I teraz ważną rzeczą jest ucięcie sobie taśmy albo zaznaczenie sobie taśmy na krawędzi baku, dosłownie równo z felcem. Ja sobie w tym przypadku utnę tą taśmę z jednej i z drugiej strony. I cały patent teraz polegać będzie na tym, że z jednej strony tą taśmę odrywamy całkowicie, dociągając sobie do drugiej strony tak jak idzie po powierzchni, doginając sobie do każdej powierzchni, dociągamy sobie uciętą na równo taśmę do krawędzi felcu i w tym miejscu mamy złapany środek symetrii baku. Ja zrobię to jeszcze raz mniej więcej tutaj, żeby móc sobie tą linię pociągnąć z przodu do końca i będziemy rysować jakieś linie podziałowe. Mamy wyłapaną oś widoczną. Starajmy się wykorzystywać naturalnego pochodzenia, że tak powiem, możliwości i kształty. Wiemy, że szczyt tego łuku raczej powinien być po środku. Tak samo środek mocowania dolnego baku też powinien być po środku. To zawsze nam ułatwia robotę. Mając rozrysowaną oś, możemy teraz sobie robić symetrycznie prawo-lewo szablony. Teraz bardzo istotnym elementem jest przemyślenie, dobre przemyślenie, gdzie puścić ściegi, gdzie robić łączenia, bo wiadomo, że z jednego arkusza Alcantary nie damy rady tego okleić, musimy robić sobie przeszycia. Przeszycia musimy robić w taki sposób, żeby niwelować wszelkie napięcia materiału, które się pokażą, na pewno się pokażą przy naciąganiu, przy próbie układania. Zrobiłem to w taki sposób, żeby jednocześnie zelżyć napięcie, które będzie się pokazywało przy naciąganiu materiału, żeby te bryty nam się same chciały jak gdyby świeżo po zszyciu poukładać. Do tego wykorzystałem linię kształtu tego baku jak gdyby. Linia, która jest tutaj przy kolanach, elementu, który jest przy kolanach, została zachowana. Będzie to bardzo ładnie podkreślać kształt samego baku, oryginalny jaki pozostał. Teraz musimy zrobić bardzo istotną rzecz, mianowicie w miejscach oryginalnych emblematów doklejać będziemy emblematy, które zostały wydrukowane w 3D, cieniutkie, które będą umieszczone pod alkantarą. Dzięki temu będziemy mieli efekt jak gdyby wytłoczenia tej alkantary na baku, takiego nie wiem jakby to nazwać, tatuażu 3D, coś w tym stylu, który nie będzie się rzucać bezpośrednio w oczy, tak jak oryginalne chromowane elementy, ale będzie widoczny, będzie delikatnie podkreślony kształt samego tego emblematu. Zresztą zobaczycie, jak będzie to wyglądało dalej.
Zanim przykleimy te emblematy, musimy zrobić jeszcze jedną istotną rzecz, bo bez tych emblematów będzie nam łatwiej. Musimy sobie ściągnąć szablony. Do tego potrzebujemy skrawki jakiegoś starego skaju, a ewentualnie innej tkaniny, byle była podobna właściwościami mechanicznymi do Alcantary. Ten skaj akurat mi służy zazwyczaj do robienia szablonów, jest bardzo mało elastyczny, bardzo mało rozciągliwy, będzie idealny do ściągnięcia szablonów z baku. Zobaczycie za chwilę, jak to wygląda. Szablony mamy gotowe. Ten jest oczywiście tylko połówką, więc musi zostać symetrycznie odwrócony na Alcantarze. Ale mamy wszystkie szablony, które potrzebujemy. W zasadzie są ich 4. Teraz przeniesiemy sobie kształty szablonów na Alcantarę. Po kolei, po jednym elemencie będziemy to zszywać ze sobą do kupy i dopasowywać do kształtu. W razie czego, żeby mieć kontrolę nad jakimiś tam delikatnymi kosmetycznymi poprawkami albo czymkolwiek innym, co wyjdzie po drodze. Może się też okazać, że trzeba będzie zrobić to od początku, ale trzymajcie kciuki, żeby tak nie było. Przenosimy to na materiał, wycinamy, wsiadamy do maszyny i szyjemy. Weź coś mów, bo tak głupio mi tak w ciszy.
Cisza na planie jest obowiązkowa.
Stoi Moja kawa! Skoro mamy już uszyty pokrowiec, to musimy przykleić teraz emblematy. Oryginalne emblematy są troszkę za duże i szkoda ich pod Alcantarę i na Alcantarę, bo nie będzie to wyglądać dobrze. Mamy wydrukowane emblematy na drukarce 3D, która stoi tam. Musimy je przykleić do baku. Stąd zrobione tutaj te linie teoretyczne, które będą nam wyznaczać poziom tak naprawdę oryginalnego emblematu. Przykleimy to sobie, wyprowadzimy powierzchnię. Zostaje nam to tylko przykleić. Będziemy to przyklejać cyjanoakrylowym klejem, ale elastycznym, żeby przypadkiem nam tu nic nie poodchodziło. A doklejona na to Alcantara tak naprawdę tylko i wyłącznie wzmocni całość klejenia i będzie bardzo fajny efekt na tym widoczny.
3 dni później.
3 days later.
Uwaga, stoimy teraz przed wiekopomną chwilą. Musimy nałożyć, przykleić już w zasadzie na gotowo nasz pokrowiec na bak. Zabierać się będziemy do tego od tego miejsca, od tyłu baku. Tu mamy wyłapaną oś, mamy wyłapany narożnik, który nam pozwoli ustawić sobie tak, jak powinien być ustawiony cały pokrowiec. Złapiemy sobie na początku ten kawałek, może nawet ten kawałek, delikatnie, żeby tylko złapać sobie pokrowiec do baku. I po kolei, po kawałku, po jednej płaszczyźnie, czy nawet po częściowo po jednej, po połowie płaszczyzny powiedzmy, będziemy doklejać poszycie do baku. Naciągając to po kawałku do kształtu tego, co mamy pod spodem, a na samym końcu dopiero bawiąc się w wyklejanie wszystkich tych ostrych krawędzi na emblemacie. Nie ma co zwlekać, trzeba otwierać butapren, grzać opalarkę i jedziemy z tematem. Moi drodzy, jak widzicie, to już koniec dzisiejszego odcinka. Drogę przez mękę przebrnęliśmy, wracamy z tarczą, nie na tarczy tym razem. Jak widzicie, bak jest oklejony, było trochę roboty przy tym, było trochę problemów z tym. Wyciąganie takiej powierzchni, tak skomplikowanej powierzchni, naciąganie tego materiału nie należy do najprostszych rzeczy, ale jak widać nie należy też do niewykonalnych rzeczy. Najtrudniejszymi elementami oczywiście było to. Było oklejenie, wytłoczenie emblematu i napisu i wyciągnięcie całej tej powierzchni na materiale, który tak naprawdę służy do budowania kanap albo foteli samochodowych.
Nie jest to materiał typowy do oklejania elementów skomplikowanych. Alcantara występuje w dwóch wersjach, w tak zwanej panelówce i coverówce. Coverówka to jest właśnie wersja ta do szycia i do pokrywania elementów typu fotele lub kanapy motocyklowe czy cokolwiek innego, a panelówka służy do oklejania skomplikowanych elementów. W tym przypadku traf padł na ten dokładnie materiał tylko i wyłącznie dlatego, że do tego baku będzie dobudowana jeszcze customowa kanapa, więc to wszystko musi się trzymać kupy jak gdyby. Gdybym zastosował materiał coverowy na kanapie, ten materiał nie przeżyłby za długo, zostałby szybko zniszczony. Na dzisiaj to tyle. Sami ocencie, jak to wygląda. Jeżeli się podoba, jeżeli ta praca wyszła fajnie według Was, proszę udostępnijcie ten film, zostawcie po sobie ślad w komentarzach, zasubskrybujcie kanał koniecznie, bo to daje nam naprawdę dużego kopa do roboty. Jest nas coraz więcej, coraz więcej ludzi się cieszy z tych filmików i coraz większy pozytywny feedback tak naprawdę jest, więc nas to napędza, nam to robi dużo przyjemności. Koniec gadania, wystarczy. Zobaczcie, jak to wyszło. Do zobaczenia następnym razem. Fanfary jakieś k***a?